Krzysztof Salisz, wygrywamy sześć do dwóch z A Z S M A W F Wrocław. Ja tak chciałem wziąć kogoś do kamery, kto ma taką umiejętność syntetycznego wypowiadania się, bo dzisiaj tu tak dużo emocji było i, i tyle się działo. Tak jak z trenerem zacząłem rozmowę, że można wygrać sześć do dwóch w Nowinach po meczu bez historii, a sześć do dwóch po takiej wojnie, takiej no, momentami bijatyce wręcz tutaj z gospodarzami.
No tak, tak. Tak. Pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to taka bójka w barze, bo szarpanina, <laughs> bardzo dużo takich stykowych sytuacji, ale myślę, że nasza troszkę mm, taka niedojrzałość, bo powinniśmy futsalowo gdzieś tutaj załatwić sprawę. Bardzo dużo stałych fragmentów, gdzie dochodziliśmy do strzałów. Bardzo też dobrze broni bramkarz drużyny przeciwnej i ciężko było gdzieś tam otworzyć ten wynik. No w drugiej połowie już się posypało. Myślę, że my utrzymujemy przez cały mecz intensywność i gdzieś tam w, w ogólnym rozrachunku później gdzieś tam koło tej trzydziestej, trzydziestej piątej minuty już z każdym rywalem gdzieś mamy dość dużą przewagę i tutaj gdzieś myślę, że to jest nasz jakiś atut.
Jest to wspólny mianownik tych meczów.
Tak, dokładnie, to, to, to widać, nie? Jesteśmy dobrze przygotowani i, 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 i gdzieś bazujemy na tej motoryce, to jest super. No ale rzeczywiście nerwów dużo, jakieś ławki wbiegły na boisko, no też błędy sędziów.
Ale wstawiliście się za Harrym, to było fajne.
Ja myślę, że tu każdy za kolegą pójdzie w ogień, więc, więc nie ma problemu. Ja myślę, że my tutaj w takich sytuacjach jesteśmy na pewno jednością i, i, i zawsze się wstawimy za kolegą. No i nic, no teraz tak myślę, że zaczyna się liga, taka już naprawdę poważna, bo, bo, bo widać, że Śląsk, że Brzeg są to zespoły, które będą grały o, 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 o gdzieś tam zwycięstwo w lidze. No i będą prawdziwe testy. Zobaczymy już tutaj, czy, czy rzeczywiście wyglądamy tak dobrze, jak na te osiemnaście punktów, które na razie zrobiliśmy.
No właśnie, zaskoczony jesteś, że Brzeg się potknął, że no wreszcie wskoczyliśmy na ten, na ten fotel lidera i czego się po meczu ze Śląskiem też spodziewasz za tydzień?
Jeśli chodzi o Brzeg, hmm, Siemianowice z nami zagrały bardzo dobry mecz. Kompletnie nie liczę na, na to, że ktoś będzie tracić. My chcemy wygrywać. To jest podstawa tego. Nie patrzymy kompletnie na zespoły. Wiemy, że, że, że jeśli my zagramy na naszym poziomie, to będziemy mecze wygrywać. To, że Brzeg stracił punkty, no okej, no to jest ich, ich gdzieś tam problem w tym momencie. Siemianowice to jest dobry zespół. Myśmy też się męczyli z nimi, z nimi, z nimi <laughs> niemiłosiernie do końca. To się mogło skończyć też remisem, bo jakby szli na cztery, na, na, na trzy, na cztery cztery, tak? Na cztery cztery jechali, nie?
No na cztery cztery mieli.
<laughs> Mogło być różnie i ten. Jeśli chodzi o Śląsk, no bardzo futsalowy już zespół. Widać, że mają tam też dobrych zagranicznych zawodników. Już tam się też przyglądają temu, tej ekipie, grają dobrze piłką. Także, także, także to już będzie test, no ale my lubimy takie mecze do nas na halę, dużo kibiców, zapraszamy wszystkich i, i, i walczymy, no. To, to jest, to jest, to jest tutaj, no, no, no damy wszystkie, wszystkie ręce na pokład i, i działamy.
Tak jest, dzięki. Myślę, że dodatkowo zapraszać nie trzeba, bo już pokazaliście w tym sezonie, że emocji jest co niemiara i, i na wyjazdach, i przy Dąbrowskiego, zatem wpadajcie, wspierajcie Ruch Chorzów Futsal w niedzielę. Dzięki, Krzysiu.
Zapraszamy, dzięki bardzo.